Teraz znajdujemy się na wieży kościoła Świętego Mikołaja w Bochni i graliśmy dzisiaj tutaj jak po nabożeństwie majowym. I to panowie z orkiestry górniczej. Tu pan kierownik Wiesław, jak już zdążyłem.
Wiesław Kuś, kornet pierwszy.
A panowie?
Piotrek, saksofon.
Pan
Ryszard, saksofon altowy.
Pan.
Chodorowski Stanisław, baryton.
A to pana też był, ojciec grał też, dyrygentem był, jak pamiętam.
Tak, tak, tak.
I Stanisław Pietras, bas.
I jak już długo panowie grają w orkiestrze górniczej?
30 lat.
30 lat, ale każdy różną ilość.
76 roku.
Pan w 76 zaczynał.
Stanisław od 40, no.
Ile gram? Ile gram w orkiestrze dętej?
No.
70 lat.
70. Całe życie.
Nie, bo od 10 lat gramy.
No, no to taki.
Od 49.
No jesteś. No to.
Po wojnie.
No to na dzisiaj na razie kończymy tutaj. Wydrapaliśmy się na wieżę po bardzo stromych schodach.
I trzeba jeszcze zejść.
Teraz czeka nas podróż na dół.
Trzeba jeszcze zejść.
Jak widać tutaj o całą panoramę Bochni wkoło widzimy. Dzisiaj piękna pogoda, bo ostatnio padało. No i będziemy schodzić.
I było ślisko.
To dziękujemy na razie, żeśmy mogli tu być. Proboszczowi podziękujemy, że nam tu udostępnił również.
Dziękujemy.
To na razie dzięki za wszystko.
Dziękujemy.
Dzisiaj jest dzisiaj mamy, dzisiaj jaki dzień jest?
To będzie tą klapę otwierał.
Sobota.
Sobota, data
25
25 maja.
25 maj.
Maj.
Na Dzień Matki to graliśmy dzisiaj. Na jutrzejsze święto Dnia Matki 2019 roku.
To dobrze, to mnie.
To na razie tyle.
Tak,